Witam zdrowo i finansowo, hydraulik finansowy. Kolejne wydanie Ekspresu Codziennego. Dzisiejsze pytanie brzmi, o czym dalej? O czym dalej można mówić, kiedy się mówi o hydrauliku finansowym? I to jest pytanie, nad którym będziemy się dzisiaj zastanawiać. Dla tych, którzy nie wiedzą, hydraulik finansowy to seria programów, które powstały na podstawie mojej książki o tym samym tytule. Książka ta omawia, to już jest jej drugie wydanie, zagadnienia związane z lepszym zarządzaniem finansami osobistymi i to drugie wydanie to jest w formie podręcznika multimedialnego, a zatem jest to tak zwana wersja elektroniczna, czyli e-book, i dlatego jest to podręcznik multimedialny, że są w niej odniesienia i linki do szerszej zawartości internetu, do różnych innych moich stron, a więc można tam różne rzeczy znaleźć i sprawdzić. Zapraszam oczywiście do przeczytania. A na podstawie tej książki telewizja TVT Rybnik przygotowała całą serię programów, które dotyczą właśnie lepszego zarządzania finansami osobistymi i już zaczęliśmy kręcić drugi sezon. A tak wygląda czołówka programu, który można obejrzeć i w telewizji, i na kanałach YouTube. A zatem hydraulik finansowy, kolejne nasze działania, co możemy zrobić, jak to możemy zrobić i dlaczego właśnie o tym należy mówić. Hydraulik finansowy jako koncepcja powstał na takim podstawowym pomyśle, na bazie takiego prostego założenia. Nie sztuką jest jako doradca powiedzieć komuś, no to jak będziesz zarabiał 1 000 000 złotych miesięcznie, to ja ci powiem, w co zainwestować. Tak zachowują się tak zwani sprzedawcy produktów finansowych. Zadanie doradcy jest trochę inne. Doradca nie mówi, to ty mniej więcej i wtedy pogadamy. Doradca mówi, zobaczmy, co masz i na podstawie tego, co masz, spróbujmy, żeby było ci lepiej. A zatem nie ma to znaczenia, czy zarabiasz 2000 netto, czy 20 tysięcy netto, czy zarabiasz 5 tysięcy netto, czy 50 tysięcy netto. A co więcej, z różnych doświadczeń, zarówno moich jako doradcy oraz tego wszystkiego, co wyczytałem z doświadczenia kolegów z zagranicy, a szczególnie amerykańskich doradców, nie wysokość zarobków tutaj jest kluczowa, tylko sztuka zarządzania pieniędzmi. I o tym właśnie piszę w hydrauliku finansowym, czyli mówię o tym, jak zarządzać, a nie, że należy mieć tylko dużo i wtedy ja sprzedam ci jakiś produkt finansowy albo jakieś inwestycje. A więc sztuka lepszego zarządzania pieniędzmi daje nam szansę uzyskania więcej z tego, co mamy. To jest główna idea hydraulika. Tyle, co masz, jest podstawą naszych rozważań i na podstawie tego, co mamy, Możemy się zastanowić, co zrobić, żeby było więcej, co zrobić, żeby było lepiej, jak zrobić, żebyś miał więcej i czy możesz i w jaki sposób również możesz dojść do niezależności finansowej, bo ta niezależność finansowa jest można przy każdych zarobkach, przy czym jeszcze raz dla osób, które mają to takie przez media zapodane rozumienie niezależności finansowej, a ja wyraźnie definiuję niezależność finansową również w hydrauliku, chodzi tutaj o twoją niezależność, a nie o celebrycką. Celebrycka niezależność to oczywiście nazwisko celebryty i jego pieniądze, a twoja niezależność finansowa to twoje pieniądze i twoje nazwisko. A zatem chodzi o taką niezależność finansową, która jest związana z twoimi przepływami. Jeśli zarabiasz 5000 złotych, no to niezależny będziesz wtedy, kiedy te 5000 złotych co miesiąc będziesz mieć. A jeśli zarabiasz 50 tysięcy złotych, to niezależny będziesz wtedy, albo niezależna będziesz wtedy, kiedy te 50 tysięcy złotych będziesz mieć. No i to jest ta główna idea, która stała u podstawy. No i teraz pytanie, o czym dalej, dlaczego dalej i co jeszcze należy uwzględnić. Otóż zaczęliśmy już kręcić drugi sezon. Drugi sezon hydraulika, ale cały czas jest on związany z tym, że mówimy o lepszym zarządzaniu. Czyli hydraulik finansowy, który ma lepiej uszczelniać, w drugim sezonie generalnie zajmuje się nadal uszczelnianiem pieniędzy, ale zakładamy również, że zwrócimy uwagę też na jeden dodatkowy aspekt, a mianowicie aspekt związany z działalnością gospodarczą. Te reguły, które dotyczą działalności gospodarczej, jeśli chodzi o finanse, w bardzo dużej mierze dotyczą również i małych spółek, i osób też cywilnych, które nie posiadają żadnych biznesów. No bo nawet jeśli pracujesz tylko i wyłącznie na etacie, to też czasami na przykład kupujesz samochód i go chcesz potem odsprzedać, albo być może kupujesz nieruchomość, albo cokolwiek innego. Zresztą gdzieś tam powoli, powoli przebija do wszystkich taka ekologiczna świadomość, że to, co się tobie znudziło i już cię nie cieszy, innym ludziom może dać radość, a więc możesz to oddać albo to sprzedać. Ludzie robią takie właśnie jarmarki staroci albo wyprzedają przy pomocy aplikacji różnego rodzaju najprzeróżniejsze rzeczy. Książki, płyty, ubrania, meble, no wszystko to, co jest możliwe. No i wtedy te informacje, które są związane właśnie z działaniem gospodarczym, należy uwzględnić. I jakież to informacje są takie wspólne, takie, które dotyczą i ludzi prowadzących działalność gospodarczą, i ludzi, którzy <laughs> żyją na etacie. No, przede wszystkim są to te podstawowe reguły finansowe, które dotyczą nas wszystkich, a żyjemy w świecie mechanizmów finansowych i reguł finansowych. Na niektóre mamy wpływ, na niektóre nie mamy. Z pewnych mechanizmów możemy korzystać, a pewne nas napadają.
Brzmi dziwnie, jak to finanse nas napadają? No na przykład napada nas inflacja. Nie mamy tutaj możliwości, żeby powiedzieć nie, nie, dziękuję, to nie jest oferta dla mnie, ja z niej nie skorzystam. Tak możesz zrobić, jeśli masz ofertę inwestowania, a nie chcesz albo nie możesz, lub na przykład kredytu, a stwierdzasz, że cię na taki kredyt nie stać, albo leasingu, albo kupna czegokolwiek nawet na raty. Natomiast z tego możesz zrezygnować, natomiast z inflacji nie możesz. A zatem trzeba się znowu zastanowić nad tym, jak funkcjonują te mechanizmy i w jaki sposób inflacja wpływa na ciebie, bo niezależnie od tego, czy handlujesz czymś, czy nie, jeśli zamierzasz zrealizować jakikolwiek cel finansowy w okresie dłuższym niż kwartał, to ta inflacja już ciebie będzie dotyczyć. Dlaczego w okresie dłuższym niż kwartał? No bo weźmy to tak bardzo prosto. Jeżeli inflacja jest w tej chwili na poziomie 16%, no to kwartalnie będzie to 4. 4, czyli jeżeli chciałeś na przykład coś kupić za 100 zł, no to będzie kosztowało 104 zł. No oczywiście nie planuje się wydatków za 100 zł na okres 3 miesięcy, no bo robi się to z bieżących obrotów, ale jeżeli planujesz coś, co będzie kosztowało na przykład 50 tysięcy złotych, no to już będzie kosztować 52, no bo 5 razy 4 jest 20, czyli 4% od 50 tysięcy będzie już 52 tysiące. Nawet mały, średni samochód taki, który kupujesz za kwartał, już jest droższy. A więc na pewno trzeba mówić o inflacji, ale nie tylko o inflacji. Trzeba mówić również o tym, jak funkcjonuje marża i narzut, bo w dużej mierze większość osób tego nie rozróżnia, a marża i narzut jest bardzo istotna, bo bardzo często widzimy takie informacje w sklepach, na przykład wyprzedaż 80% taniej, 90% taniej. No, sklep tylko w jakby bardzo określonych sytuacjach może sprzedawać coś bardzo, bardzo tanio. Może sprzedawać bardzo tanio, kiedy jest likwidacja sklepu, no bo wtedy, jeżeli nie sprzeda, to musi ten towar zniszczyć i wyrzucić. A jeśli jeszcze do tego dołączymy te zagadnienia związane z księgowością, no to nie można towaru od tak nie wiadomo gdzie jakoś bezprotokołowo się pozbyć. Musi być cokolwiek. Więc jeżeli sprzedaję, bo sklep jest likwidowany, mogę sprzedać poniżej ceny i pozbywam się towaru, albo jeżeli niszczę, to musi być protokół zniszczenia. Natomiast jeżeli sklep dalej funkcjonuje i dalej w tym samym miejscu będzie zarabiał, będzie płacił czynsze i tam będą ludzie zatrudnieni, a ty chcesz tam kupować, no to czasem się mówi, że w przypadku czegoś takiego jak końcówka serii może tak być, że coś jest tańsze. No ale popatrzmy, jak to funkcjonuje, jak to wygląda, żebyśmy mieli wyobrażenie, jak to działa. Więc jeżeli Mamy na przykład coś, co kosztuje 100 zł normalnie, prawda? To jest normalna cena i teraz jest redukcja ceny do 10%, do 10 zł w takim razie, no bo ze 100 to będzie 10, no to z tego jest prosty wniosek, że narzut, który sklep normalnie miał, bo przy tych 10 nadal zarabia, wynosi 900%. Sklep, sprzedając ci coś za 10 zł, nawet jeśli jest to końcówka serii, i tak zarabia. Czyli mógł to kupić za 8, mógł to kupić za 6, mógł to kupić za 5. No jeśli to jest 20 zł, bo na przykład ta redukcja ceny polega na tym, że ze 100 zł cena spadła do złotych na przykład 20, no to wtedy mamy tę marżę troszeczkę niższą, czyli narzut będzie wynosił 400%, a marża będzie wynosiła 80%. No bo jak 100 zł sklep dostaje, to w tych 100 zł te 80 to jest zysk sklepu, a 20 to są koszty. Takie rzeczy warto wiedzieć. Dlaczego warto wiedzieć? Bo na podstawie tych wspaniałych, wielkich, ogromnych redukcji, które tak wszystkich cieszą, możesz sobie wyobrazić, z jakimi marżami sklep pracuje. Jeżeli sprzedając za 20 zł sklep nadal zarabia, to znaczy, że ma marżę 80%, a narzut, który jest tutaj przyjęty do jakby dalszego rozważania, wynosi 400%. No bo do 20 dano jeszcze 4 razy po 20, czyli czterokrotnie tę cenę zwiększono. Możesz się wtedy zastanowić, czy są to marże, które chętnie płacisz, czy są to narzuty, na które się zgadzasz, ponieważ można taki sam produkt ewentualnie kupić gdzieś indziej. Ja nie mam nic przeciwko temu, że sklepy mają narzut i że stosują marżę, muszą tak robić, bo inaczej przestaną funkcjonować. Ale czasami, a zwłaszcza w przypadku mody, jest to tak, że ta jakby skala tych narzutów i tego wszystkiego jest bardzo wysoka, a na podstawie wiedzy możesz zdecydować, czy chcesz w takim miejscu robić zakupy, czy chcesz robić je gdzie indziej, żeby płacić mniej za taki sam towar. No ale mój czas inspiracji się skończył, bo 10 minut minęło, no to w takim razie puszczam jeszcze raz czołówkę i zapraszam do następnych rozważań, bo to, co dotyczy nas jako osoby zarządzające lepiej finansami, dotyczy zarówno ludzi prowadzących działalność gospodarczą, jak i tych, którzy jej nie prowadzą. Czołówka programu.